Te gofry to jakiś totalny odlot. Są przepyszne, maślane, chrupiące. Robi się je raz, dwa i możemy je wykonać w kilku wersjach. Ja tutaj pokażę Wam wersję z owocami i czekoladą oraz taką wersję a la churros. Zapraszam na przepis, który możecie wykonać ze mną krok po kroku. Zaczynamy od przygotowania mieszanki. Wodę, masło, mleko oraz cukier oraz cukier wanilinowy wkładamy do garnka i całość podgrzewamy aż do rozpuszczenia. Kiedy wszystko się już dobrze połączy, dodajemy suche składniki i całość mieszamy rózgą. Na koniec dodajemy jajka i wszystko mieszamy do połączenia. Gofrownicę rozgrzewamy i jeszcze na początku natłuszczamy. Ja tutaj lubię używać sprayów, cooking spray w wersji olejowej albo maślanej z firmy S F D All Nutrition. Następnie gofry smażymy po kilka minut na mocno rozgrzanej patelni i one tutaj dosyć dobrze wyrastają, także nie trzeba nawet całej gofrownicy polewać dokładnie, chyba że chcecie mieć takie duże, pełne gofry. Kiedy gofrownica przestanie wydawać już parę, wtedy możemy wyciągać nasze gofry z gofrownicy i odłożyć je na kratkę. One na tej kratce jeszcze zrobią się trochę chrupiące. Ja tutaj nalewam sobie kolejną partię i robię z tymi goframi dokładnie to samo. I teraz pierwsza propozycja podania. Tutaj najpierw polewamy odrobiną roztopionego masła i sypiemy cukrem. Możemy dodać też odrobinę cynamonu. Wtedy będziemy mieli takie gofry a la churros. Albo na przykład polać jeszcze polewą czekoladową i dołożyć owoce świeże lub mrożone, jakie akurat mamy pod ręką. I w ten sposób nasze gofry są już gotowe. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba, wypróbujecie go. Jest to chyba jeden z moich bardziej ulubionych przepisów na gofry. Jeżeli Wam smakowało lub przepis się podobał, oczywiście proszę o łapki w górę i nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału. Zapraszam Was również na mój Facebook i Instagram, gdzie też wiele się dzieje. Życzę Wam wszystkiego smacznego i do zobaczenia w kolejnych filmach.